W tym inspirującym wideo jesteśmy zaproszeni do zagłębienia się w głębokie i pocieszające przesłanie Boga. Dziś bardziej niż kiedykolwiek ważne jest, aby pamiętać o Słowie Bożym i łączyć się z Jego mądrością i bezwarunkową miłością. Pośród wyzwań życia niezwykle istotne jest zaufanie Bożej dobroci, która nas prowadzi i chroni przez cały czas. Słowo Boże odbija się echem w każdym szczególe tego wideo, przynosząc mocne refleksje i słowa pocieszenia dla zmęczonych serc. Jest to okazja do odnowienia wiary i nadziei, pamiętając, że Bóg jest zawsze po naszej stronie i troszczy się o nas niezrównaną miłością i pasją. Drogi synu, chcę, żebyś zaufał mojej dobroci. Ja, Jezus Chrystus, jestem zawsze przy was, gotowy wspierać was w trudnych chwilach i kierować waszymi krokami na drogach życia. Nie bój się, bo miłość, jaką Cię darzę, jest nieskończona i wieczna. Kiedy poczujesz, że przeciwności losu są zbyt wielkie, pamiętaj, że jestem tu, żeby Cię wzmocnić. Zaufaj mi, bo znam każdy szczegół Twojego serca i wiem, co jest dla Ciebie najlepsze. Nie wątp w moją miłość, gdyż jest ona potężniejsza niż wszelkie trudności, jakie możesz napotkać. Nawet w chwilach samotności wiedz, że jestem przy Tobie, wysłuchuję Twoich modlitw i osuszam Twoje łzy. Zaufaj mojemu miłosierdziu, gdyż jest ono obfite i dociera do wszystkich, którzy zwracają się do mnie w poszukiwaniu pocieszenia i pokoju. Nie daj się ponieść rozpaczy i niepewności. Pamiętaj, że mam plan na Twoje życie, plan pełen nadziei i błogosławieństw. Zaufaj mi i idź naprzód z wiarą, ponieważ zawsze jestem przy Tobie, gotowy dać Ci siłę i Twoje nadzieje. Kiedy czujesz, że trudności są nie do pokonania, zwróć się do mnie i znajdź pocieszenie w moich słowach. Zaufaj mojej obietnicy, że nigdy Cię nie opuszczę, bo jestem wierny i uczciwy we wszystkich moich działaniach. Niech mój pokój wypełni Twoje serce i odrzuci wszelki strach i niepokój. Zaufaj mojej zdolności przekształcenia niemożliwego w możliwe i uczynienia wszystkiego nowym.
Nie pozwól, aby zmartwienia odebrały Ci radość. Zaufaj mojemu zaopatrzeniu i stałej opiece. Jestem Twoim pasterzem i niczego Ci nie będzie brakować. Kiedy poczujesz, że się poddasz, pamiętaj, że trzymam Cię za rękę i daję Ci siłę do dalszego działania. Zaufaj mojej stałej obecności, bo jestem zawsze przy Tobie, nawet w najciemniejszych chwilach. Nie pozwól, aby rozpacz odciągnęła Cię od mojej łaski. Zaufaj mojej zdolności uczynienia wszystkiego nowym i przekształcenia Twojego życia na lepsze. Kiedy pojawią się wątpliwości, zwróć się do mojego słowa i znajdź pocieszenie i kierunek. Zaufaj mojej mądrości, gdyż jest ona nieskończona i może Cię poprowadzić ścieżkami sprawiedliwości i prawdy. Nie pozwól, aby zniechęcenie powstrzymało Cię przed pójściem do przodu. Zaufaj mojej obietnicy, że przygotowuję dla Ciebie przyszłość pełną nadziei i dobrobytu. Kiedy poczujesz się słaby, pamiętaj, że moja siła doskonali się w Twojej słabości. Zaufaj mojej mocy, aby dać Ci siłę do pokonania wszelkich przeciwności losu. Nie zapominajcie, że jesteście przeze mnie kochani miłością wieczną i bezwarunkową. Zaufaj mojej dobroci, bo to jest gwarancja, że nigdy Cię nie opuszczę. Kiedy wszystko wydaje się stracone, zaufaj mojej obietnicy, że zawsze jestem przy Tobie, gotowy dać Ci pocieszenie i nadzieję. Zaufaj mi, bo ja jestem drogą, prawdą i życiem. Kiedy poczujesz się zmęczony i zniechęcony, pamiętaj, że jestem przy Tobie, odnawiając Twoje siły i przywracając nadzieję. Zaufaj mojej opatrzności, bo znam wszystkie Twoje potrzeby i będę się o Ciebie troszczył z miłością i czułością. Kiedy poczujesz się zagubiony w ciemności, spójrz na mnie, a znajdziesz światło, które oświetli Twoją ścieżkę. Zaufaj mojej mądrości, bo znam plany, które mam dla Ciebie, plany pomyślności, a nie zła. Kiedy poczujesz się samotny i bezradny, pamiętaj, że jestem Twoją bezpieczną przystanią, zawsze gotową powitać Cię w moich kochających ramionach. Zaufaj mojej wierności, bo nigdy Cię nie opuszczę, nawet w najtrudniejszych chwilach Twojego życia. Kiedy czujesz się przygnębiony i zaniepokojony, powierz mi wszystkie swoje zmartwienia, gdyż ja troszczę się o Ciebie z nieskończoną miłością.
Zaufaj mojemu pokojowi, który przewyższa wszelki rozum, i znajdź ukojenie dla swojej udręczonej duszy. Kiedy czujesz, że nie jesteś w stanie przebaczyć, pamiętaj o przebaczeniu, które Ci dobrowolnie oferuję, i pozwól, aby moja łaska przemieniła Twoje serce. Zaufajcie mojej sprawiedliwości, która jest doskonała i bezstronna, i ufajcie, że wszystko uczynię według mojej suwerennej woli. Kiedy odczuwasz niepokój o przyszłość, pamiętaj, że już tam jestem, torując Ci drogę z miłością i troską. Zaufaj mojej nieustannej obecności, gdyż nigdy Cię nie opuszczę i nie opuszczę, nawet w najtrudniejszych momentach Twojej podróży. Kiedy poczujesz pokusę, aby się poddać, pamiętaj o moim przykładzie wytrwałości i odwagi i idź naprzód z wiarą i determinacją. Jezus Chrystus jest ostatecznym przykładem tej boskiej miłości, a w Jego życiu odnajdujemy drogę do głębszego połączenia z Bogiem. Jej przesłanie wykracza poza czas i przestrzeń, odbijając się echem przez wieki i dotykając naszych serc dzisiaj. Niech to przesłanie od Boga rozbrzmiewa w Twoim życiu i przyniesie Ci pociechę i nadzieję. Zawsze pamiętaj, że jesteś kochany ponad miarę, a Bóg jest zawsze po Twojej stronie, gotowy, aby Cię prowadzić i wzmacniać na każdym kroku. Zaufaj Jego dobroci i pozwól, aby Jego światło świeciło w Twoim życiu, oświetlając Twoją drogę miłością, pasją i wdzięcznością. Bóg Cię kocha i dzisiaj mówi: jesteś nie do opisania cenny. Zaufaj mojemu słowu, które jest żywe i skuteczne, zdolne przemienić Twoje życie i o Twoje siły. Kiedy czujesz się przytłoczony przeciwnościami losu, pamiętaj, że jestem Twoją tarczą ochronną i nic nie może Cię skrzywdzić, gdy jesteś pod moją kochającą opieką. Z całego serca dziękuję za obejrzenie tego przesłania wiary i nadziei. Jeśli spodobało Ci się to, co usłyszałeś, nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału, aby otrzymywać więcej takich inspirujących treści. Niech pokój Chrystusowy będzie z Wami. Amen.